Cześć kochani, w dzisiejszym odcinku otworzę luksusowy kalendarz adwentowy. Mamy tutaj marki takie jak Armani, Valentino, Yves Saint Laurent, Lancome i wiele innych. W dobrej cenie, słuchajcie, jest. Zazwyczaj kupowałam go w Niemczech, a teraz normalnie można z wysyłką do Polski w polskiej stronce internetowej kupić, więc wrzucam Wam do niego linka. I co więcej, właśnie na tej stronie, to jest Flaconi, otwierałam już kalendarz adwentowy na dwadzieścia cztery marki i on jest teraz przeceniony czterdzieści złotych taniej, więc również wrzucam Wam do niego linka, bo to jest bardzo dobra opcja, kosztuje trzysta trzydzieści pięć złotych, a jest wart ponad tysiąc dwieście. I uwaga, znalazłam takiego hita, że spadniecie z krzeseł, serio. I uwaga, na tej stronie znalazłam mega wielką okazję, ofertę, która nigdy się nie zdarzała. Kalendarz adwentowy Lancome pojawił się za czterysta sześćdziesiąt pięć złotych, a wiecie za ile jest na polskiej stronie Sephory? tysiąc trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych, więc można go kupić teraz prawie trzy razy taniej, więc wchodźcie, zostawiam Wam linka, bo ja myślę, że jeżeli jest taka okazja, to albo szybko się wyprzeda to raz, albo dwa, podniosą cenę, więc mówię Wam, póki jest ta promka. I jeszcze szybka okazja promocyjna. Dzisiaj, tylko do końca dnia, na stronce, którą Wam wrzucę, jest dwadzieścia procent rabatu na kalendarze adwentowe. Dodam Wam właśnie, jakie jest hasło rabatowe, które znalazłam. Revolution, Yankee Candle, ten bardzo mocno polecam i właśnie ten dwunastodniowy też jest bardzo fajną opcją. I jeszcze na innej stronie znalazłam, słuchajcie, zestawy z Revolution przecenione ponad pięćdziesiąt procent taniej. One są z tamtego roku, ale spoko, to są tylko kosmetyki do makijażu, więc na bank się nie popsuły. Wrzucam Wam do niego linka, pewnie to są jakieś resztki, więc też kupujcie, ponieważ za siedemdziesiąt złotych macie tam paletki, jakieś cienie, rozświetlacze, spraye, szminki, więc naprawdę tego jest mega dużo. siedem dych za wiele kosmetyków, spoko. I ja otwierałam właśnie je na moim kanale w tamtym roku i wiem, że wtedy bardzo dużo osób też je kupiło. Dobra, koniec gadania. Przechodzimy do otwierania. Aha, no jeszcze mam na sobie taki, słuchajcie, typowo jesieniarski sweterek, więc jeżeli Wam się podoba, to wrzucam Wam do niego linka, bo to mój świeży zakup. Ten kalendarz jest po prostu gigantyczny, co tu dużo mówić. Jeżeli chodzi o cenę, kosztuje czterysta dwadzieścia dwa złote, co wychodzi w przeliczeniu siedemnaście złotych za okienko i oczywiście będą przeliczenia cen każdego produktu, więc otwieramy pierwsze. Fajnie, że są to właśnie pudełeczka i można sobie później po prostu ponownie wykorzystać, uzupełnić. I pierwsza marka to Biotherm i jest to ich takie klasyczne mleczko do ciała nawilżające czterdzieści osiem godzin. To jest sto mililitrów pojemność i kosztuje osiemdziesiąt dziewięć złotych. Przechodzimy do pudełeczka z numerem drugim. Naprawdę bardzo duże i od razu mówię, że też ciężkie, więc nie ma tutaj jakichś pierdół, wiecie, pilniczków i tak dalej. Wydaje mi się, że będzie tutaj naprawdę mocna klasyka. C. Jest to perfumowany balsam do ciała właśnie o zapachu C od Giorgio Armani. No i tutaj cena za siedemdziesiąt pięć mililitrów to około siedemdziesiąt dziewięć złotych i przechodzimy do trójeczki. Tutaj takie mniejsze opakowanie, ale zobaczymy.
Co nowego tym razem się trafi i będzie tutaj, słuchajcie, również kolorówka, nie tylko pielęgnacja. W środku mamy małą próbeczkę od Biotherm. Seria to Blue Therapy pięć mililitrów i wychodzi za około trzydzieści złotych. Jest to krem na noc rewitalizujący. I numer cztery Valentino. Ciekawe, czy tutaj będzie Valentino w tym pudełku? Chyba nie, bo tu wcześniej było napisane Armani. A nie, było Armani, dobra. Więc y, zobaczmy, zobaczmy, nie mogę się doczekać. Bardzo ciężkie. Fajnie byłoby, gdyby był jakiś zapach, bo w tamtym roku w tych kalendarzach adwentowych były zapachy. I tak też mi się wydaje. Valentino Born in Roma Donna, pojemność sześć mililitrów. Perfumki kosztują sześćdziesiąt osiem złotych. Taka malutka pojemność mi wychodzi. Jest to zapach orientalno-kwiatowy. W nutach w głowie mamy bergamotkę grapefruit, serce brzoskwinia, czekolada. Podstawa to paczula oraz irys. Bardzo słodka, w ogóle jest to malutka buteleczka i zapach naprawdę przepiękny, podoba mi się. Czas na piątkę. Naprawdę polecam te kalendarze właśnie z tej serii luksusowej. Co roku je otwieram i bardzo Wam się podobają i też mówicie, że fajne są na prezenty. No i też tak jak mówię, dobre są ceny, to polecam kupić póki jest, bo często tak się zdarza, że no niestety się wyprzedają. Tutaj szmineczka z Lancome. Tak mi się wydaje, że to szminka. No tak, <laughs> takie opakowanie, więc można było się spodziewać. Kolor taki, hmm, ni to róż, ni to nude, taki bardziej elegancki bym powiedziała. Jeżeli chodzi o jego numerek, to dwieście siedemdziesiąt cztery. Cena za szminkę około dwie stówki. Szóstka to Mugler, czyli obstawiam, że kolejny zapach. Kojarzy mi się Alien, taki najpopularniejszy od nich. I jakby tutaj to było, to byłby hit, co? No a jak? Mamy Aliena. Lubicie? No to jest taki dość specyficzny zapach. Nie wszyscy lubią. Zaraz powącham i powiem Wam również o moich wrażeniach. sześć mililitrów za około osiemdziesiąt sześć złotych mi tutaj wychodzi. To jest taki zapach już mocniejszy. Grupa to orientalno-drzewna. W głowie mamy jaśmin, serce to kaszmir, a podstawa bursztyn. No, coś przyciąga mnie do tego zapachu. Jestem naprawdę zdziwiona, bo coraz więcej nowości mi się podoba. Kiedyś tak miałam, wiecie, jeden zapach i tylko ten i nic nowego nie kupowałam, ale teraz jestem o wiele bardziej otwarta na nowości. Może też przez te świeczki mi się trochę nos zmienił, że tak powiem. W siódemeczce mamy kolejny produkt do makijażu i super. Tusz do rzęs sto osiemdziesiąt cztery złote. Jeśli chodzi o szczoteczkę, słuchajcie, jest taka pełnowymiarowa, nie miniaturowa, więc to się ceni. Klasyczna, z włosiami, nie silikonowa. Ósemeczka tym razem troszkę mniejsza, ale powiem Wam, że podoba mi się ten kalendarz adwentowy. Naprawdę bardzo, bardzo jest ciekawy.
A w ósemce mamy kolejną małą tubeczkę od Biotherm i tutaj również jest krem. Jeśli chodzi o cenę, wychodzi mi tutaj za około trzydzieści złotych. Jest to również ta seria Blue Therapy Red, Red Alch Uplift i to jest wersja Rich. To jest krem z kolagenem, pięć mililitrów, trzy dyszki. Przechodzimy do ósemeczki, która mnie ciekawi. Powiem Wam, że osiemnaście dziewiętnaście będzie gigantyczne, więc zobaczymy. dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery również, więc czekajcie, czekajcie do końca, żeby zobaczyć, co tam będzie. Co ja mówię? Ósemkę już otworzyłam. Sorry! <laughs> Jestem taka jakaś dzisiaj zakręcona. Dziewiątka, o wiele cięższe opakowanie. Wow! I uciekł mi tutaj kremik z Lancome. Słoiczek naprawdę bardzo duży. dwieście czterdzieści trzy złote, piętnaście mililitrów. Jest to krem liftingujący, przeciwzmarszczkowy, więc ciekawa sprawa. I teraz już się nie pomylę. Przejdę normalnie do dziesiątki. <laughs> Zobaczymy jej zawartość. I zobaczcie, tutaj jest bardzo ciekawe, ponieważ mamy opis tych wszystkich kosmetyków oraz markę, więc już troszkę zrobiłam spoiler, że będzie tu Yves Saint Laurent. I mamy pomadeczkę, dokładnie kojarzę je. Jest kalendarz z Yves Saint Laurent, jest w piorun drogi, nie wiem, chyba z dwa i pół tysiąca, więc moim zdaniem serio, naprawdę te kalendarze adwentowe, luksusowe się bardzo opłacają, bo spójrzcie, mamy naprawdę fajne kosmetyki. Szminka niby mała, ale duża jest jej pojemność, bardzo duża. No i taka szmineczka sto dziewięćdziesiąt złotych kosztuje. Jeśli chodzi o numerek, mamy tutaj siedemdziesiątkę. Mogę Wam to spróbować z bliska pokazać, ale to jest takie złote, że się odbija, ale chyba widać. jedenaście, więc zbliżamy się do połowy kalendarza adwentowego, aczkolwiek ta połowa to jest jedna czwarta wielkości, więc kolejne okienka naprawdę zapowiadają się bardzo duże. W jedenastce znajduje się La Vie Belle. Jest to żel pod prysznic perfumowany, więc świetnie. Pojemność pięćdziesiąt mililitrów. Cena tutaj wychodzi osiemdziesiąt dziewięć złotych. Jest to taki bardzo popularny zapach. Dajcie znać, czy macie w ogóle jakieś swoje ulubione perfumy, czy kombinujecie, szukacie, czy ciągle coś nowego. Tutaj z Biotherm malutka próbeczka. pięć mililitrów za około trzy dyszki. Jest to Pro Retinol i również ekstrakt z alg. Także lecimy dalej. Trochę pielęgnacji, trochę makijażu, trochę coś perfumowanego. Więc super, trzynastka i znów Biotherm, ale duże opakowanie. W środku znajduje się maseczka i super. Life Plankton, maska z esencją w płachcie, jedna sztuka. Maseczka kosztuje około pięćdziesiąt pięć złotych i przechodzimy do czternasteczki, również duże i tym razem bardzo ciężkie opakowanie. Kolejna tubka to Acqua di Gioia i jest to żel perfumowany pod prysznic Giorgio Armani, siedemdziesiąt pięć mililitrów, osiemdziesiąt dziewięć złotych wychodzi mi za ten kosmetyk. I numer piętnaście. Sprawdźmy zawartość tego pudełeczka. Znajduje się tutaj.
Viktor and Rolf Flower Bomb i jest to, to krem do rąk oraz paznokci, więc również będzie perfumowany. Pojemność to pięćdziesiąt mililitrów, sto dwadzieścia trzy złote i numer szesnaście w środku. Czy będzie makijaż, czy pielęgnacja, jak myślicie? Lancome. Mamy tutaj koncentrat pod oczy, taki, nie wiem, serum, ni to esencja, ni to kremik, to zależy jak to lubi stosować. W pojemności pięć mililitrów za około sześćdziesiąt dziewięć złotych. Light Pearl. Także taki oto kosmetyk, myślę, że ciekawy. I siedemnastka znów jest Lancome, jest dużo tutaj z Lancome produktów, ale ten kalendarz z Lancome też otworzę, o którym Wam mówiłam, natomiast no jeszcze do mnie nie przyszedł, wiecie jak jest. Troszkę trzeba poczekać na dostawę i tutaj mamy perfumowany krem do ciała o zapachu Idol pojemności pięćdziesiąt mililitrów. Cena za ten kosmetyk to pięćdziesiąt pięć złotych i teraz przechodzimy do osiemnastego pudełeczka, bardzo, bardzo ciężkiego. W środku znajduje się biotherm i jest to antyperspirant. Także powiem Wam, że <laughs> ciekawie, jeszcze tego typu produktów nie było, oprócz w kalendarzu adwentowym Nivea. siedemdziesiąt pięć mililitrów, czterdziestoośmiogodzinna ochrona z witaminą F. Jest to produkt oczywiście, jak widzicie, pełnowymiarowy. sto czterdzieści osiem złotych, więc sporo. Dziewiętnasteczka. W środku znajduje się tubka z Prady. O, ciekawie. Paradox. Jest to również perfumowany balsam do ciała w pojemności pięćdziesiąt mililitrów, to osiemdziesiąt złotych. I przechodzimy do dwudziestki. W środku Yves Saint Laurent będzie, to już wiemy, chociaż jedna niespodzianka mniej. Następnie znajduje się zapach Libre. Za takie opakowanie siedem i pół mililitra wychodzi pięćdziesiąt pięć złotych. Jeżeli chodzi o grupę zapachów, to są owocowo-kwiatowe. W głowie mamy olejek z gorzkiej pomarańczy, czarna porzeczka, olejek z francuskiej lawendy, olejek mandarynkowy, serce to jaśmin, kwiat pomarańczy, jaśmin indyjski, lawenda, podstawa to drzewo cedrowe, ambra, piżmo, wanilia, Madagaskar, ma, ba, ba, bo, bo, sorry, <laughs> madagaskarska. Takie proste słowo, tak trudno było wypowiedzieć. Czy też tak macie, że macie jakieś jedno słowo, dwadzieścia jeden otwieram, które po prostu Wam nie wchodzi? Ja nie umiem tej wanilii właśnie z Madagaskaru <laughs> powiedzieć nigdy, dlatego zazwyczaj mówię wanilia, teraz chciałam powiedzieć i się przeliczyłam. I kolejny produkt z Lancome. Mamy tutaj serum w pojemności siedem mililitrów, wychodzi za nie sześćdziesiąt dwa złote. Genifique, chyba tak Nie wszystkie nazwy czytam, powiem Wam, no nie jestem idealna, francuskiego uczyłam się, ale sama nauczycielka powiedziała mi, no Paula, to nie język dla Ciebie. Ciężko, naprawdę ciężko z tym francuskim. A a propos tej poprzedniej pomyłki, stwierdziłam, że nie wytnę, pokażę Wam trochę mojej luzackiej strony. Zresztą widzicie, że tutaj te otwierania są na luzie. Przeliczam Wam ceny, ale też yy, czuję, że taki fajny, luźny klimat powinien być. My Way, Giorgio Armani. Wąchałam kiedyś te perfumy, chciałam nawet kupić, ale nie wiem, coś się zatrzymałam. Ale są słodkie te miniaturowe flakoniki, nie sądzicie? Nuta zapachowa głowy to bergamotka, kwiat afrykańskiej pomarańczy, w sercu tuberoza, jaśmin indyjski, dalej będzie w podstawie jałowiec wirginijski, wanilia z Madagaskaru, żeby już znów się nie mylić, białe piżmo. Czyli są to takie zapachy kwiatowo-drzewne. Ja lubię, jak jest piżmo właśnie, jak te owocki. Jaśmin też bardzo fajnie zawsze pachnie. I tutaj siedem mililitrów mamy pojemność i wychodzi mi za ten kosmetyk około osiemdziesiąt cztery złote. Sorki, <laughs> pomyliłam się tutaj w moim rozpisie. Jedynkę na początku dopisałam, mówię, nie no, sto osiemdziesiąt cztery złote za takie małe opakowanie. Bez szans. Dobra, dwadzieścia trzy. Sprawdźmy, co teraz mamy. O, ten zapach bardzo lubię, bo już wiem, co to jest, że to jest Armani C, ale ten Passion zapach jest naprawdę bardzo fajny. siedemdziesiąt pięć mililitrów, fumowany balsam do ciała, osiemdziesiąt dziewięć złotych wychodzi. I ostatnie opakowanie dwadzieścia cztery. Dzisiaj naprawdę szybko, dynamicznie otworzyliśmy ten kalendarz adwentowy, ale wiecie dlaczego? Bo podoba mi się bardzo i po prostu chciałam szybko dowiedzieć się, co jest w kolejnych okienkach. I tutaj produkt pełnowymiarowy, mamy tusz do rzęs z Lancome, więc no rewelacja i to na pewno będzie ponad stówkę warte, zaraz Wam pokażę. To jest ich chyba nowa wersja, z tego co się, sorry, nie mylę. Tutaj szczoteczka też bardzo ciekawa. sto czterdzieści dziewięć złotych, więc zaraz Wam oczywiście podam wszystkie te ceny razem, ile to wyszło, ale widzicie, sto czterdzieści dziewięć złotych za tusz do rzęs, kalendarz adwentowy czterysta dwadzieścia, więc za resztę tak naprawdę mamy dużo ciekawych produktów za małą cenę, no jak na takie luksusowe marki, prawda? Więc uwaga, dla przypomnienia, ten kalendarz adwentowy kosztował czterysta dwadzieścia dwa złote. Tak wyglądają wszystkie kosmetyki, które znalazłam w nim i kosztują prawie dwa i pół tysiąca, więc naprawdę myślę, że spoko, bardzo opłacalny. Tak więc razem z moim kochanym pieskiem czekamy na Wasze opinie, co myślicie o tym kalendarzu adwentowym. Wrzucam Wam link do tego kalendarza, do tych innych promocji, o których Wam powiedziałam. Wrzucam Wam również link do strony, gdzie możecie postawić mi kawkę, jeśli macie ochotę w ramach podziękowania za pracę wykonywaną. Jeżeli macie chęć, no to zostawiam Wam na to namiary, a kto obejrzał do końca ten kalendarz adwentowy. Zapraszam do napisania czerwony. Zobaczymy, kto jeszcze nie wyłączył, piesek już śpiący. Także dobranocka dla pieska, buziaki dla Was i miłego wieczorku. Do jutra, pa!